Cześć! W dzisiejszym nagraniu zajmiemy się cache'owaniem zadań w N X-ie. Ja nazywam się Emil Juchnikowski, na co dzień jako architekt zajmuję się technologiami JavaScript od frontendu w Ionicu, w Angularze po backend przy użyciu Node kropka J S, Nest kropka J S i baz danych MongoDB. Dodatkowo zajmuję się też zagadnieniami DevOps w zakresie e, automatyzacji budowania i deployowania aplikacji Kubernetes w podejściu GitOps. Tutaj macie kontakt do mnie. Dobrze, tematykę y, cache'owania zaczniemy od takiego no, praktycznego wykonania, jak to wygląda. Czyli na przykład y, chcemy sobie zbudować naszą aplikację. Powiedzmy A P I, tak? Bo mamy tutaj w naszym workspace A P I. Bierzemy N, N P X N X build, build A P I. Co się dzieje w tym momencie? Buduje się nasze A P I. Tak, o to trwa ileś tam sekund, ten A P I jest małe w, w tym momencie, bo to jest tylko testowe. Trwało to dwie mili, dwie sekundy, tak? Wykonujemy to polecenie jeszcze raz. I co się teraz stało? W tym momencie nasze A P I zostało zbudowane zaledwie w dwanaście milisekund. A dlaczego tak się stało? No bo N X skorzystał z swojego mechanizmu cache'owania. I właśnie tutaj dochodzimy do takiego w sumie głównego korowego, korowej funkcjonalności N X-a. Cache'owanie, które pozwala nam w szybszy sposób e, pracować, budować, deployować aplikacje przy użyciu N X-a dzięki mechanizmom cache'owania, które nie wykonują nam roboty, którą już kiedyś wykonaliśmy drugi raz tak, tak samo. Tak? Czyli jak na przykład mamy jakąś bibliotekę, ona jest zależnością w naszym A P I, no to jeżeli w tej bibliotece nic nie zmieniamy, to, to wtedy ona nie będzie ponownie budowana. Od strony konfiguracji, jak to wszystko wygląda, w pliku N X JSON mamy coś takiego jak Task Runner Options. I tutaj mamy zdefiniowane w cache, w cache, w Cacheable Operations, jakie operacje, czyli jakie zadania, które będziemy wykonywać w ramach naszego workspace'u, będą cache'owane. No i mamy tutaj build, lint, test, end-to-end. I cache działa w ten sposób, że on sobie po prostu robi z wszystkich plików, które ma w ramach danego builda, w ramach danego lintu, testu, end-to-end, sobie je wszystkie hashuje i robi po prostu taki hash, który nam definiuje to, czy coś się zmieniło w danym, w danym, w danej bibliotece, czy nie. I e, Tutaj w dalszej konfiguracji mamy właśnie coś takiego, informację mm, przy budowaniu na przykład, e, co będziemy chcieli e, wprowadzać dodatkowo oprócz plików, które, e, które, mm, które są w ramach danej biblioteki do haszowania, czyli do stwierdzenia, że coś się zmieniło czy nie. No i tutaj mamy taką flagę, że tutaj mamy poinformowane, że przy budowaniu chcemy stwierdzać na zasadzie tego, czy produkcyjnie, czy nieprodukcyjnie budowaliśmy naszą aplikację. No, przy lintowaniu to, to jeszcze coś innego. Przy testach, przy testach też. I co mamy tutaj jeszcze? Mamy tutaj jeszcze mm, taką troszeczkę optymalizację naszego budowania. Tutaj mamy opisane, że w momencie, kiedy będziemy budować produkcyjnie naszą aplikację, tak, to na przykład nie chcemy, żeby testy wchodziły do tego naszego hasza stwierdzającego, czy cache został wykonany, czy nie. I tutaj możemy takie różne rzeczy dopisywać, tak, bo to, że nie chcemy, jest zaznaczane tutaj z przodu jako, jako wykrzyknik, tak, czyli bierze wszystko nam defaultowo, oprócz tego, co mamy tutaj w tych czterech pozycjach w tablicy, tak, czyli jeżeli coś się, coś się w konfigu Jesta zmieni, ESLinterze, tak, czy w konfiguracji, konfiguracji, czy w samych testach, tak, no to podczas produkcyjnego budowania nie chcemy, żeby ten nasz produkcyjny build został ponownie wykonywany, wtedy może być z cache'a pobierany. Ale na przykład możemy to sobie też rozbudować, że na przykład jeżeli mielibyśmy dokumentację naszego projektu w, tutaj w, w kodzie, to też nie chcielibyśmy, żeby ta dokumentacja, jeżeli by była zmieniana, to żeby nam też kod wynikowy tak został, e, został ponownie e, budowany. Tak to wszystko wygląda. Jeszcze pokażę Wam, jeszcze pokażę, jak e, można dodatkowe parametry dorzucać do, e, do, e, do tego naszego hasza, tak? No bo mamy tutaj kod, ale możemy na przykład też dodawać wersję naszego noda albo jakąś dodatkową inną zmienną środowiskową, tak na przykład. I jak to się robi? Ja tutaj przekleję kod. E, jaki tutaj może być do tych inputów stwierdzających, co ma być haszowane, e, dorzucony. I tutaj sobie dorzucimy takie dwa dodatkowe parametry. Jeden parametr to będzie właśnie tutaj zmienna środowiskowa, która będzie stwier-, po której, która będzie dorzucona do tego hasza i na, jeżeli ona się zmieni, tak, no to wtedy też i ponownie cache będzie, ponownie cache będzie czyszczony dla danego builda i ponownie będzie wykony-, wykonywane to polecenie i może być też to od zmiany Node kropka J S, tak, czyli jak na przykład w naszym środowisku node kropka J S się zmieni, to też ponownie będzie wszystko wykonywane. No dobrze, to tyle o, tak ogólnie o konfiguracji naszego cache'a. Jeszcze pokażę parę poleceń związanych z, z cache'em. Jedno z tych poleceń to jest polecenie, które resetuje nam taki cache, czyli N P X N X reset. Tak, w tym momencie mamy już zresetowany nasz cache. Ponownie wykonamy to polecenie i widzimy, że nie sięga nam do cache'u i ponownie je wykonuje. I możemy też podczas wykonywania tutaj naszego, e, naszego e, polecenia, naszego zadania, też możemy od razu flagą tak stwierdzić, że nie chcemy korzystać z cache'u podczas wykonywania tego polecenia. Ok, to tyle w dzisiejszym nagraniu. Tak miało ono na celu zaprezentować e, cache'owanie naszego, e, cache'owanie zadań w ramach workspace'u N X-owego. W kolejnych nagraniach też będę troszeczkę mówić o, o dystrybuowaniu cache'u tak na zewnątrz, tak, no bo to nie tylko w ramach naszego projektu mogą się, w ramach naszego workspace'u mogą się cache'ować te wyniki, więc troszeczkę tutaj ten temat jeszcze bardziej rozbuduję w następnych nagraniach. A na ten moment dziękuję za obejrzenie tego nagrania, zachęcam do komentowania, lajkowania oraz do subskrybowania kanału. Dzięki, cześć!